No, siemanko, tutaj znowu ja. <clears throat> I to nie jest, nie, to nie jest żaden, żadne zagranie z Minecrafta, tylko po prostu informacja. Bo co się najszybciej włącza i po prostu nie chce mi się nic innego włączać, żeby przedstawić informację. No, na początek to chciałem podziękować za dwudziestu pięciu widzów. Nie wiem, ile z tych jest aktywnych ogląda. No, na pewno wiem, że jeden na pewno ogląda. Więc dzięki ci bardzo. I cieszę się, że dobiła w końcu do tych dwudziestu pięciu widzów. To jednak już moja działalność trochę trwa. Rok już, ponad rok, no. No dobra, mniejsza z tym. To ja dzięki bardzo, nie? Kolejna sprawa to jest przedstawienie tego tygodnia, co i jak. Więc tak. Może zacznę od dzisiaj. Na pewno będzie ten filmik. I wieczorem myślę, że się pojawi coś jeszcze z Władcy Pierścieni. Na pewno, jakaś bitwa albo coś takiego, coś na pewno się pojawi, musi się pojawić. Wieczorem, podczas wrzucania Władcy Pierścieni, pierści-, no, Pierścieni, to będę nagram Call of Duty, ale nie zrenderuję dzisiaj, bo pewnie nie zdążę. Dlatego zrenderuję go jutro, czyli poniedziałek rano. Mam czas do dziewiątej, więc powinno się zrender-, zrenderować. Poniedziałek rano renderujemy. Wie-, na wieczór na pewno się odcinek pojawi. <clears throat> Skoda. Wtorek. Wtorek nic się nie pojawi, ponieważ wtorek wieczorem będę nagrywał Władcę Pierścieni. No niestety nie uda mi się wrzucić, bo będę miał dosyć napięty plan dnia. I liczę na to, że uda mi się coś nagrać z Władcy Pierścieni, na pewno. Yy, teraz tak. Czwartek. Nie. Moment. Wtorek, to nie, środa. Dobra, teraz środa. W środę ten nagrany odcinek się pojawi. Co nagrywałem we wtorek, to się pojawi w środę. W środę podczas tego będę nagrywał Call of Duty, które się pojawi za to natomiast w czwartek. W czwartek się będzie... W czwartek się pojawi Jezu, Call of Duty. A podczas tego będę nagrywał znowu Władcę Pierścieni, która się pojawi yy, w piątek. W piątek znowu nagram Władcę Pierścieni, którą wrzucę w sobotę i w sobotę pojawi się też Skyrim. No nie wiem, co to będzie, ale na pewno będzie w sobotę Skyrim. Może to będzie... Zagrajmy? No... Może, nie wiem. Od początku wszystko. A w niedzielę... W niedzielę będzie Władca Pierścieni. Kolejny odcinek. Więc dobra, mam nadzieję, że jakoś tak przedstawiłem plan tego tygodnia, co i będzie. Jedynym dniem, w którym nie będzie odcinka, to będzie wtorek. Dobra, więc dziękuję za uwagę, na razie, cześć.